W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób możesz zmontować swój film ze zdjęć z efektami oraz z podkładem muzycznym bez instalowania jakiejkolwiek aplikacji, korzystając wyłącznie z przeglądarki. Zanim jednak przejdziesz dalej, zasubskrybuj ten kanał, aby na bieżąco dowiadywać się o kolejnych filmach, które mogą Cię zainteresować. Na początek zaloguj się na stronie clipchamp.com, korzystając na przykład ze swojego konta Google. Rozpocznij tworzenie nowego projektu. Dodaj zdjęcia, które chcesz umieścić w swoim filmie. Umieść zdjęcia na osi czasu. Dostosuj widok osi czasu, aby lepiej widzieć całość. Możesz w wygodny sposób zmienić kolejność zdjęć na osi czasu. Korzystając z wbudowanego odtwarzacza, zobacz, jak już teraz wygląda Twój film. Korzystając z opcji filtry, dodaj interesujące Cię efekty. Na bieżąco sprawdzaj, jak zmienia się Twój film. Na kolejnych zdjęciach możesz umieścić elementy tekstowe. Dostosuj treść napisów oraz ich wygląd. Na każdym zdjęciu możesz umieścić inny napis. Raz przygotowany szablon napisu możesz skopiować i wkleić na kolejne zdjęcia.
Jeśli chcesz, możesz również umieścić efekty przejścia między poszczególnymi zdjęciami. Uzupełnij swój film o podkład muzyczny. W razie potrzeby przytnij ścieżkę dźwiękową. Na koniec wyeksportuj swój film. Po pobraniu możesz odtworzyć film na swoim komputerze. Możesz również uzyskać link do przygotowanego filmu. Aplikacja Clipchamp jest dostępna w przeglądarce, ale możesz ją również zainstalować jako oddzielną aplikację na swoim komputerze.